Jestem zły. Kto to zrobił? Pytam się, tak?
Siema widzowie, witam serdecznie, xtony z tej strony, Elot, gościu majnowy. Użyj sobie kodu promocyjnego XTONY na stronie, dostaniesz 10% doładowania bonusu i kurczę, 10% doładowania bonusu i 70 centów na start. Widzowie, wydarzyła się rzecz bardzo smutna, poważna i w ogóle opowiem wam trochę o tym, bo niestety jest smutek, możesz napisać RIP w komentarzu, bo odjebało się, no trochę się wkurzyłem, no ale no co mogę poradzić, no. Jest jak jest, widzu, jest jak jest. Niestety nie jest kolorowo, ponieważ wczoraj wydarzyła się rzecz smutna, tak jak mówiłem. Usunęli mi Discorda, nie? W ogóle usunęli mi Discorda, no. Wyjebali mi Discorda, usunęli, włamali mi się na konto mojej dziewczyny, narzeczonej. Tam miałem założone konto na Discordzie, na jej maila akurat. Ona nie miała tego maila zbytnio zabezpieczonego. Wjebali się po prostu na konto i usunęli wszystkie jakieś tam te socjale przejęli, które tam chcieli, a resztę zrobili wszystko delete. Nie wiem, czy to po prostu kto to się włamał. Chyba chciał mi zrobić na przekór, no i zrobił. Tworzymy sobie tą skrzynkę. Więc jest smuteczek, widzowie, no konkurs cały czas trwa. Aktualnie konkurs trwa, nie mam wam jak teraz pokazać, ale pokażę wam po prostu w screenach. Także konkurs na te skinki trwa. Tikety są zapisywane. Musicie mi teraz tikety podsyłać na maila, czy nie wiem gdzie. Nie wiem gdzie mi na... Piszcie po prostu do mnie w jakiś sposób maile czy coś i podsyłajcie te tikety. No, zapraszam też na grupkę Steam. Grupka Steam przynajmniej mi została, bo no jest tam nie założona, także grupka Steam, tam będziemy robić może konkursy. Zapraszam na grupkę Steam, link w opisie jest. Jak nie Discord, to grupa Steam. No i ciul tam, nie? Dobra, przejdźmy sobie. No taki smutna, smutna rzecz, no niestety, no tam mieliśmy, nie wiem, 600 osób na tym Discordzie, ale powiem wam szczerze, chuj w tego Discorda. Ja teraz próbuję się nie załamywać, co by mnie nie spotkało w życiu, to próbuję pozytywnie myśleć. Zawsze znajdą się jakieś tam rzeczy na minus, na plus.
Więc Discorda już nie mam, nie będę tworzył nowego. Raczej, bo bez sensu, nie chcę się już to bawić. Od nowa to wszystko konfigurować i tak dalej, i tak dalej, więc no nie mam jak tego odzyskać po prostu, nie mogę odzyskać maila, bo totalnie, totalnie nie mam się od czego odwołać, bo nie pamiętamy nic nawet na numer telefonu jakiś stary miała tego maila, więc niestety, widzowie, nic ciekawego nie będzie z tym związane, ale wbijajcie na grupkę Steam, tak jak powiedziałem, link w opisie. Tam będziemy sobie robić jakieś konkursiki, będziemy razem grać, a te wpłaty, kurczę, muszę pomyśleć, gdzie mi możecie podsyłać. Oczywiście konkurs dokończymy, nie będziemy faje i spoko, nie? Tutaj mamy nowy event na Hellcase'ie. Nowy evencik na Hellcase'ie. I co mogę powiedzieć? No jest jak jest. O, 5 punktów zdobyliśmy pierwszych. Mamy tutaj Disco Battle Event. No lepiej wygląda niż ten poprzedni, to trzeba przyznać. Tamten był jakiś... No, tamten event dla mnie był mega chujowy, nie? W sensie takim, że ani mi się kolorystycznie nie podobało nic, ani te skrzynki nie były jakieś super fajne. Teraz zobaczymy, jak tutaj będą te skrzynki oddawać. Chciałem sobie też rękawiczki wypłacić, ale no nie mogę trafić rękawiczek tutaj na Hellcase'ie do wypłaty, bo wczoraj próbowałem wypłacić, tutaj też jakieś były problemy w postaci takiej, że czekałem 30 minut na trade'a i nie przychodził, na innego skina przychodził, także ja nie wiem, czy te rękawiczki były, czy one się gdzieś tam zapodziały, czy ktoś się wypłacił przede mną i jakieś tak się pobugowało trochę. Nie wiem, nie mam pojęcia, kurwa, ale rękawiczek i tak nadal nie mam. W ekwipunku jakieś tam są rękawiczki, które chciałem wypłacić, a tutaj nie ma. I tak myślę, że chyba musimy sobie tutaj teraz informować się wszyscy na filmach. Także jakieś, nie wiem, wstaweczki czy coś tam będziemy robić na filmach. Konkurs na topkę widzów cały czas aktywny. Ja będę zapisywał tikety. Zostawiajcie łapkę w górę. Zostawiajcie komentarz. Będziemy doliczać wam punkty. Ja już będę to robił z automatu. Także widzowie, ciśnijcie, nie? Ciśnijcie, no smutny dzień dzisiaj, ale piątek, smutny dzień, no. Chuj tam, damy radę, widzowie. Nie takie rzeczy się robiło. Nie ma co się załamywać, stary. Lecimy grubo. Lecimy grubo. Lecimy grubo. Lecimy, lecimy grubo. Dobra, co tu mamy? Yellow jacket, yellow jacket. Yellow jacket. Spróbujmy sobie tego glowsa pocisnąć, bo ja naprawdę jestem nastawiony na to, żeby otworzyć jakąś skrzynkę z glovesami, nie? W sensie, żeby jakieś glovesy trafić. Glove. Są glovesy.
Spróbujemy jedną skrzynkę. Chciałbym po prostu trafić gloves. O właśnie, te Fate mam w ekwipunku, a te mi się nie podobają. No co to jest? Co to kurwa jest? Jeszcze raz. Co to jest kurwa? Ja pierdoli to pierdolę. Kurwa mac. Dobra, zrobimy sobie jeszcze bitwę. Zróbmy sobie jeszcze bitwę tutaj na Kurczebela, na te glovesy. Polecimy grubo. Zrobimy na 3 osoby. Zobaczymy, czy dołączą do nas szefy. Nie wiem, czy to coś mi jakieś powiadomienie przyszło? Nie. To tylko fotel skrzypiący, stary. Fotel skrzypiący. Także widzowie, musimy się odbudować. Musimy się odbudować, widzowie. Grupka Steam. Wbijajcie. Tam będę dodawał posty. I co? Trójca Królewska, tylko że tam trójca na razie nie jest zbyt aktywna, ale zobaczymy, może chłopaki dołączą, może będziemy rozwijać tą grupkę, zobaczymy. Na razie tylko mi grupka została i kanał na YouTubie, także musimy dać radę. Musimy to jakoś zrobić. Ewentualnie, kurwa, no nie wiem, jak to rozwiązać. Nie wiem, stary, jak to rozwiązać. Jak macie jakieś pomysły, nie chcę już zakładać nowego Discorda, naprawdę, nie chcę mi się tego wszystkiego konfigurować od nowa, to wszystko robić, znowu te linki wszędzie tam wklejać, to wszystko ustawiać, tam też trochę kasy zainwestowałem w to. Kurwa, nie chcę. Nie chcę, ale jakby musimy gdzieś jakoś tam się skupiać. Jeżeli ktoś ma rzeczywiście, że wpłacił tutaj na konkurs obecny, to się zgłaszajcie do mnie, widzowie. Możecie pisać na Steam, nie wiem, możecie cokolwiek, żebym was gdzieś zobaczył, a wtedy już się z wami skontaktuję bezpośrednio, nie? Po prostu dobijajcie się do mnie wszelakimi sposobami, nie? Jak coś macie tam dla mnie. Dla mnie, do mnie. Dobra, dodamy sobie boty i ciśniemy z tą bitwą. Server seed, started at. Proszę, proszę, stary. Please, baby, please. O, może być. Tak jest. O kurcze. O kurczaki, zajebiste rękawiczki trafiliśmy. Mega rękawiczki trafiliśmy. Fajnie. Fajnie w opór. Dobry profit, gościu. Dobry profit wjechał na rejon. No to sprzedamy te rękawiczki w takim razie. Wejdźmy tutaj w nasze konto. Price. Tu mam te rękawiczki, które chciałem wypłacić. Ale mam exchange'a, nie? W ogóle nie wiem. Aha, bo to się pokazuje, co jest exchange, czy nie pokazuje się? Nie, chyba się nie pokazuje. Od razu. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Gdzie są, kurwa, moje rękawiczki wygrane, stary? Coś mi tu nie pasuje. Co to jest? Price.
Co jest, ty? Ej, nie mam rękawiczek. Jaja jakieś, kurwa? Co tu się odpierdala? Jeszcze raz. Gdzie są moje rękawiczki, stary? No i no co jest, kurwa, grane, ty? Ja nie wiem, co tu się odpierdoliło. Może gdzieś na drugiej stronie są. Ty, no nie ma rękawiczek moich. Nie wiem, o co chuj tu chodzi. Nie wiem, widzowie, sami ocencie. Dobra, bogi. Skrzynka bogi. Skrzynka bogi, bogi, bogi. Co ta petka taka? Ile taka petka jest warta? Wygląda, jakby była mega dużo warta. Taka peciora? Gdzie ta peta jest, kurwa? Ej, dobra ta petka, no. Fajne skiny w ogóle. Tiger Tooth. Tiger Tooth. O, mamy tą petkę. Kurse. W ogóle ciekawy skin, taki aztekowy. 38 dolców, zajebista opcja. Zajebista opcja. Blue Sprint. No to na sprincie walimy go. 3,99. I 36 dolarków. I 36 dolarków. Blue Sprint. Blue Sprint, Blue Sprint, baby. 13 dolków. Dobra, tu już nie mam na tą skrzynkę, to jeszcze jedną skrzynkę ostateczną, ostateczną, 16 dolarów, pyk. Please, baby, please, I give you my heart. No nie, no Komendartion, Komendartion, gościu. Ale mnie łeb boli. Zatoki. Czuję, że mi spływa, nie? Czuję, że mi spływają zatoki. Dobra, o chuj tu chodzi. Gdzie są moje rękawiczki za 600 dolców, które wygrałem do kurwy nędzy? No, nie podoba mi się to. Dobra, te sprzedaliśmy. I don't know, man. Nie wiem, gdzie to może być. Dobra, zobaczymy sobie w takim razie. Widzowie, czy tu coś jest do wypłaty fajnego? Well worn. Tu jakieś ciulstwo. Na razie nie ma tu nic do wypłaty. Kurczę, no ja chciałbym tego sendnąć sobie, ale tu nawet nie mamy skinów dostępnych dzisiaj. Wszystkie wypłaciliście przede mną. Dobra, pozdro widzowie, dzięki za oglądanie. No niestety taka sytuacja wyszła. Humor wiadomo, zjebany, ale pozdro 600.